Dzień dobry, nazywam się Maria Prus, należę do Koła Gospodyń w Szczurowej. Przygotowałam chleb z nasionami. Do tego chleba potrzeba 10 deko drożdży, trzeba je rozkruszyć, zasypać 2 łyżkami cukru, 2 łyżkami soli. Dobrze to wymieszać, żeby się drożdże rozpuściły. To jest szybciutko się rozpuszczają. Chleb jest bardzo dobry, jest zdrowy, bo jest zrobiony na drożdżach. Nie tak jak się teraz robi na spulchniaczach i różne są problemy żołądkowe. Tak. I do tak rozpuszczonych drożdży wlewamy litr letniej przegotowanej wody. I te drożdże odstawiamy na 10 minut. A w tym czasie przygotowujemy sobie w naczyniu osobnym kilogram mąki przesianej. Do tej mąki wsypujemy pół szklanki nasion siemienia lnianego, pół szklanki nasion pestek z dyni, pół szklanki nasion słonecznika już ołuskanego, szklankę otrąb pszennych, takich prażonych i półtorej szklanki płatków owsianych. Dobrze jest razem to wszystko wymieszać.
Już wszystkie składniki zostały połączone. Po 10 minutach możemy już ten rozczyn z drożdży wlać do tej miski i wyrobić. Gdyby było ciasto za rzadkie, można troszeczkę jeszcze mąki dosypać, wyrobić. Bardzo szybko, bardzo łatwo się to wyrabia. I tak wyrobione ciasto wykładamy na blaszkę. Rozłożyć na blaszce to trzeba to. Takie ciasto, jak jest rozłożone, przykrywamy ściereczką i zostawiamy w ciepłym miejscu do wyrośnięcia tak przynajmniej godzinę. Już godzina minęła, tak jak mówiłam, że na godzinę odstawiamy. Bierzemy ciasto chlebowe, wstawiamy do piekarnika na godzinę na 180 stopni. Już się nam chlebek upiekł, bardzo ładnie wyrósł. Trzeba go wyciągnąć z blaszki, żeby fajnie wyparowała woda z niego i po ostudzeniu można go już kroić. Chlebek już przestygł, będzie się dobrze kroił, nadaje się już do jedzenia. Tyle, ile nam potrzeba, sobie przygotujemy. Kroimy sobie kromeczki. Taki chlebek bardzo dobrze smakuje do wszystkiego, do wędlin, do dżemów, do nawet samego z masłem można zjeść.
Taki chlebek warto piec, szybko się go robi, w warunkach domowych, wyrabia się 20 minut, piecze się godzinę, no i później rośnie też godzinę. No i smacznego, dziękuję.